W Zespole Szkół Przedszkolnych w Kamieńcu odbyły się prelekcje na temat doświadczeń pracowników Politechniki Śląskiej w zakresie wykorzystywania nauk technicznych w astronomii.
Pracownicy z Politechniki Śląskiej przekazali fachową wiedzę dla osób, które należą do Polskiego Towarzystwa Miłośników Astronomii w Gliwicach.
Astronomia przede wszystkim składa się z tej techniki, a gdzieś tą wisienką na torcie jest tam ten astronom z tą swoją nową metodą czy nowym odkryciem. Natomiast z punktu widzenia osób finansujących astronomię na świecie, tak jak mówię, jak to się dzieje na świecie, to zdecydowana większość tych funduszy to jest fundusze na inżynierię, tego, żeby przygotować infrastrukturę badawczą dla astronomii. Tak to rzeczywiście wygląda.
Spotkanie miało również na celu wyłonienie osób, które posiadają wiedzę w obsłudze teleskopów przy Olimpiadzie Międzynarodowej z Astronomii i Astrofizyki, gdzie organizatorem jest Planetarium w Chorzowie.
Będzie brało udział około 50, może 4 kraje, prawdopodobnie tyle. Każdy kraj wysyła delegację. To są laureaci krajowych olimpiad astronomicznych, więc w sumie tych uczestników będzie ponad 250. No i potrzebujemy ludzi znających się trochę na astronomii, którzy pomogą przy obsłudze teleskopów, przy zadaniach obserwacyjnych dla tych młodych ludzi z całego świata.